Hejo. Ja się zabieram za ćwiczenia dzisiaj. Zostawię was tu. O. Nie mam gumki. Dobra, robię warkocza. I dzisiaj nagrywamy kolejnego vloga. Tych vlogów jest mega dużo, jak zauważyliście. Laki, wyłaź z szafy. Chciałam nagrać e, szafę, filmik o szafie, jednak nie wiem, czy, czy mi się dzisiaj chce. Może tam poukładam, ale, ale zobaczymy. Okej, mamy warkocza. Nie lubię się w takim warkoczu. Jeżeli robię warkocza, to raczej robię odtąd takiego. No nie za bardzo lubię, ale do ćwiczeń mieć akurat. A nie chcę ich, żeby były pokręcone. Dobra. Rozkładam wszystko sobie. Zamykam. Idę po wodę, zamykam szafę, żeby Laki tam nie grzebał i zaczynamy ćwiczenia.
Zeznania Jimmy'ego mogą pogrążyć ich w morderstwie.
Heju, ja już się ogarnęłam, znaczy już dawno się ogarnęłam.
A życie tych dwojga ludzi?
Prawie, bo nie mam makijażu, ale to nic. Niepotrzebne. <laughs> Lakuś śpi.
To decyzja odgórna. Wiem, że jest ci trudno.
A ja mam problem.
Czyżby?
Nie wiem, co zrobić na obiad. Pomocy. Kto ma jakieś pomysły, niech pisze. Wczoraj miałam spaghetti, przedwczoraj miałam... Mm,
Masz chwilę?
co miałam przedwczoraj? E, tortille. Nie mam pomysłu, co zrobić dzisiaj na obiad. Czekam na mamę, coś wykombinujemy. A tu mam coś, jakiś krost.
Masz dowody w sprawie Hannegana?
Taki trójkącik, widzicie?
To Dena z Whiskey Przestała obsługiwać twojego ojca, ale nie chce wracać do domu.
No nic. W ogóle mam straszną tą cerę, dlatego się nie maluję, daję jej odpocząć.
Przyjadę najszybciej jak się da.
I tak siedzę w domu, więc ym, dam jej chwilę odpocząć, bo mi powyskakiwały jakieś pryszcze, nie pryszcze, krostki, nie krostki. No ale tak to jest.
Co podać?
Um, I teraz tak.
Przyszedłem do Mary Hinkle i jej córki.
Yy,
Odeszła dziś rano. Wyjechały na zachód.
co ja chciałam powiedzieć? Aha, o treningach.
Pan z policji?
Tak jak Wam mówiłam, będę Wam pokazywała um, co i jak, jak tam u mnie jest.
Tak. Wiedziała, że pan wpadł. Dał pan za duży napis.
I jeżeli chcecie um, też zaczynacie ćwiczyć w tym czasie kwarantanny
Pomógł nasza nadzieja. To dobrze.
i chcecie się pochwalić, to piszcie. Chętnie poczytam co i jak. Jeżeli mi się sprawdzi ten trening, z którą dziewczyną ćwiczę, to Wam podlinkuję, bo dzisiaj, wczoraj ćwiczyłam z inną, ale,
Wersja polska, H B O Polska.
ale to było już chyba bardziej dla zaawansowanych,
Tekst Agnieszka Kamińska, czytał Zdzisław Szczotkowski.
dla zaawansowanych osób ćwiczenia w domu. A tutaj właśnie mi się spodobał ten trening. Jutro zrobię sobie może ten sam co dzisiaj. Sorry, ale mam telewizor włączony. E, jutro może, pojutrze może spróbuję troszeczkę inny e, od tej samej dziewczyny i Wam e, zobaczę, może polecę Wam e, właśnie tą dziewczynę. E, ale myślę, że zrobię to za jakiś tam czas. Dzisiaj miałam sprzątać szafę. Jednak to mi w ogóle nie, nie wyszło. Bolą mnie ta, tak strasznie nogi po, po wczorajszym treningu. Mam nadzieję, że przyzwyczaję się i będzie dobrze.
Hej tutaj. Dobrze się czujesz? Możesz prowadzić, a wyglądam na szczęśliwą.
Jak na razie nawet w niedzielę nie myślę, żeby przestać ćwiczyć.
Od dawna nie widziałem, jak się uśmiechasz.
Myślę, żeby jak na razie nie, nie będę przestawała, będę ćwiczyła.
Przez ostatnie dwa lata moją pierwszą myślą zaraz po obudzeniu jest: Raymond nie żyje.
Także jeżeli chcecie się pochwalić, piszcie w komentarzu, czy wy też ćwiczycie,
Od kilku tygodni to nie jest pierwsza rzecz, o której myślę.
czy może zaczęliście teraz od niedawna ćwiczyć, może ile już schudliście lub wcześniej może ile, jeżeli ćwiczyliście już dawno, to może ile wtedy zrzuciliście, takie wspieranie się, <laughs> coś w tym stylu.
Przyprowadzisz jutro małego? Chcesz? Pewnie.
Także co, ja idę teraz jeszcze trochę ogarnąć w domu i, i odezwę się do Was.
Jedź ostrożnie.
Yy, może coś wymyślę w końcu na ten obiad i dam Wam propozycję obiadu. Chociaż wątpię, bo nie mam w ogóle żadnego pomysłu, więc no, smutno mi.
Porucznik Kane, w czym mogę pomóc? Byłem Sześć lat temu zrobiłem skok na skłon.
E, także, także tak, idę ogarnąć.
Pamiętam, postrzeliłeś kogoś.
Mam pomyte gary, wyniesione śmieci, troszeczkę ogarnięte.
Pańskie zeznania mnie pogrążyły.
Wyjąć drugie pranie, bo wstawiłam i nie wyjęłam.
Dlaczego myślisz? Jestem na zwolnieniu Mam problem.
E, I zostało mi jeszcze białe.
To będzie twój ostatni ruch.
Zrobiłam już jedno, wywiesiłam, zrobiłam drugie, nie wywiesiłam.
Spokojnie, poruczniku, to zdjęcie. Pyk ogonem.
I zostało mi jeszcze jedno białe, ale myślę, że to może wstawię jutro, bo
To mój syn, Jeff. Trzy dni temu wyszedł do szkoły i nie wrócił.
no jutro wstawię. A idę zaraz wywiesić to, bo już chyba się dawno wyprało.
Dzwoniłaś pod dziewięćset jedenaście? Policja olewa dzieciaki skazanych.
E, I posprzątać trochę w domu.
On nie jest taki jak ja.
Dobra, uciekam.
Coś mu się stało.
Odezwę się później, jak coś wymyślę na obiad. Pa.
Detektywi.
No i kupiłam ci pieczarki. Jogurty naturalne, bo tam już nie mam. Musli. Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, Laki?
Kocham pracę.
Dobra? <laughs>
Nie możesz mnie trzymać w penthouse. A może dam ci klucze?
Ja już jestem po treningu. Dopijam resztę mojej wody. Idę się wykąpać i trochę ogarnąć. Dzisiaj było ok. Nie było najgorzej. Rano bolało mnie wszystko. Teraz jest ok.
E, dzisiaj też mi Laki nie przeszkadzał. Czuję się całkiem, całkiem dobre, dobrze. Dzisiaj drugi dzień pokazałam Wam moją wagę. Duża. No ale cóż, e, ćwiczymy, zobaczymy, ile przez dwa tygodnie. Dzisiaj jest piątek. Wczoraj zaczęłam w czwartek, czyli za tydzień w piątek Wam pokażę, e, ile mam na wadze, czy coś zrzuciłam z niej. Um, I za dwa tygodnie też Wam pokażę, czy jest jakaś różnica dalej, czy, czy nie. Um, zaraz idę sobie wypić. Najpierw idę się wkąpać, później idę sobie wypić y, szejka. I tak, ja jestem ogólnie po śniadaniu, więc yy, tak jak się rano, rano ważyłam przed jedzeniem, to było mniej. Yy, no, zobaczymy, co wyjdzie dalej. Zaraz sobie idę wypić szejka, umyć się i odezwę się do Was, jak będę ogarnięta.